Co jest? Ej, tutaj właśnie spadł czerwony samochód i autobus spadł do tej ogromnej dziury. Nie wiem do końca, co tu się stało. Nie, nubku, a dobra, chcesz się bić ze mną? Dobra, już po tobie, już po tobie. No i jeszcze spadniesz sobie teraz tam na dół, ale śmiesznie poleciał. Dzisiaj jesteśmy w gierce, w której jest, no tak jak sami widzicie, ogromna przepaść, do której będziemy spadać, wrzucać różne dziwne rzeczy, tak jak na przykład samochody albo autobus szkolny i jakieś nubki. Właśnie sobie taki jeden nubek spadł na dół i jeszcze w dodatku z samochodem, więc w sumie to dosyć ciekawie to wygląda. Tu jest w ogóle jakiś VIP room, ej, ciekawy jestem, czy możemy sobie takiego VIP rooma tutaj kupić, czy może być VIP-em w tej gierce? Tak, to kosztuje 100 robuxów. Możemy sobie takiego VIP-a oczywiście kupić, tylko <laughs> najpierw to muszę się zrespić od nowa i możemy sobie wepchnąć nubka, który sobie spadł gdzieś teraz tam bardzo nisko na dół. Sam nawet do końca nie wiem, jak bardzo to jest głębokie, więc będziemy musieli sobie tam później oczywiście skoczyć, ale na razie weźmy sobie jakiś samochodzik, na przykład czerwony. Mogę sobie wziąć czerwony samochód? Nie mogę. I dobra, mogę wziąć czerwony. Dawaj mi furę, ja chcę kierować. Nie, czemu mi zabrałeś samochód? No to musimy sobie wziąć zielony samochodzik, też może być. Szybko, szybko wsiadamy tutaj. Mogę tu wsiąść? Dobra, udało mi się. Mamy samochód. Ej, nie, nie, nie. Dobra, wiecie co? Ja jestem ciekawy jednej rzeczy. Czy my będziemy mogli przejechać przez środek tej przepaści na tej deseczce? Chociaż to może być dosyć trudne. Nie wiem, czy mi się uda. Dobra, próbujemy. Próbujemy. Nie, ej, ktoś mnie bije cały czas i spadamy teraz na sam dół. Tam jeszcze w dodatku spada sobie gdzieś autobus. Ja jestem ciekawy, czy my się teraz rozbijemy. Rozbijemy się! O, dobra, jeszcze wyleciliśmy bardzo wysoko w powietrze i cały samochód się normalnie tutaj rozpadł. Jesteśmy teraz na samym dole. Widzę, że tutaj sobie leżą jakieś nubki, zniszczone samochody, jakieś autobusy i tak dalej. Nawet głowy nubków sobie tutaj leżą, więc to wygląda troszeczkę strasznie. Właśnie mnie ktoś zabił mieczem. Bardzo fajnie. Szybko kradnijmy autobus. Dawaj, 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 szybko. Jo, mamy autobus teraz, co się dzieje? Ej, nie, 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 stój, ja nie chciałem tam wpaść. Ej, czy ten autobus tam się palił, czy mi się tylko wydawało? Jak my szybko spadamy. Ej, zaraz coś walnę, zaraz coś walnę, walniemy. O, cały autobus zniszczyliśmy teraz. Ej, chciałem sobie nim troszeczkę pojeździć, ale o, nawet mieliśmy jakiegoś pasażera, witam cię. O, masz, dobra. Wszystkich, nie no, czemu mnie zabijacie z tych mieczy? Halo, czy ja mogę poprosić taksówkę? Jest jeszcze jakieś dla mnie miejsce, na przykład możecie mnie puścić? Ej, nie, dobra, żartowałem. <laughs> Ej, dobrze, ja wyskoczyłem, bo jakby nie wyskoczył, to bym sobie poleciał gdzieś tam jak te dwa samochodziki. Nubku, co ty robisz tutaj w ogóle? Możemy sobie ciebie wepchnąć. Co my tutaj mamy jeszcze takiego ciekawego? To jest... Mam nacisnąć Robloxia. Co? Dobra, nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. To wygląda jak jakaś bardzo dziwna... Czy ja właśnie zrespiłem nubka? Nie. Dobra, tu po prostu sobie chodzi jakiś nubek. Albo ja go zrespiłem, dobra, nie wiem. Mamy jeszcze jakąś potkę, która daje nam shielda, co nam się też oczywiście przyda. Ej, ja tego nubka chyba zrespiłem, tak mi się wydaje. Dobra, możemy go sobie teraz zniszczyć. Postawić sobie jeszcze jednego. Dobra, to się najpierw musi nam przeładować, tylko jeszcze szybko zabieramy mu autobus, tak żeby mnie... Ej, tylko mnie nie zabij, nie zabij mnie, proszę cię. Ja nie chcę nigdzie tym razem spadać. Wjedźmy sobie na tą deskę, która jest tutaj na środku. Ale nie, nie, no czemu mnie popchnąłeś? Szybko, wyskakuj, wyskakuj, nie! Dobra, ej, wyskoczyłem z tego autobusu. On sobie spada gdzieś tam bardzo nisko na dół, a my sobie możemy teraz stąd zlecieć. Tylko nie wiem, czy ja chcę zlatywać. Ja myślę, że to jest dobry pomysł, żeby kupić sobie VIP-a. Tak, jeszcze musiałem tylko tutaj zginąć. Kupujemy sobie teraz za 9 robuxów VIP Room. I teraz musimy się tam tylko jeszcze przejść, tak żeby mnie nikt przypadkiem nie zepchnął. Odejdź ode mnie, odejdź! O masz, dobra, niszczymy sobie ciebie. Nie, dobra, muszę go zabić. No dobra, jak uciekłeś, to już nie będziemy ciebie zabijać. Tutaj jest jeszcze nubek, który chyba bardzo chce spaść na dół. Czy on rusza nogami, żeby tam wskoczyć? Pomogę ci, poczekaj sekundkę. Już ci pomogę. O, nawet z autobusem sobie tam wpadniesz, jeszcze jakiś nubek sobie, jak on to się odbił od ściany śmiesznie. No dobra, mamy kupionego VIP-a, zapłaciłem za niego 100 robuxów i jesteśmy właśnie w VIP roomie. Możemy sobie czapki wszystkie edytować. Są dominusy normalnie, nie wiem, zaraz sobie może jakiegoś założymy. Mamy jakieś fajne miecze, nawet mamy, czy to jest ten dywan, który możemy sobie latać? Chyba tak. Dobra, weźmy sobie ten mieczyk, bo wygląda naprawdę bardzo ciekawie. I w dodatku mamy jeszcze maszynę z jedzeniem. O, pizza jest, ja chcę pizzę sobie wziąć. Możemy sobie wziąć pizzę? Serio? Dobra, mamy pizzę. Zjemy sobie teraz pizzę, żeby sobie zregenerować HP. I teraz mamy nasz tutaj, jak to się nazywa? Latający, kolorowy dywanik. Ja jestem ciekawy, czy jeżeli zrespimy sobie w tym momencie samochód, wejdziemy do tego samochodu, tylko próbujemy zabić jakiś... Ej, czekajcie, ja przecież mam lepszy miecz od niego, idź mi stąd. Co ja zrobiłem teraz? Ej, czy ja właśnie uderzyłem samochód mieczem? Dobra, przejechali mnie. Fajnie, dzięki, że mnie przejechaliście autobusem, ja wam za to nie odpuszczę teraz. Nie ma opcji. Odejdź stąd, odejdź stąd, widzisz, jak ja mam miecz? Nie, dobra, autobus, no dobra, wpadł sobie na dół, niech będzie. Wróćmy do tego, co mieliśmy zrobić przed sekundką, czyli najpierw zrespimy sobie nasz samochodzik, nieważne jaki, żeby to był po prostu jakiś samochód. Wsiądźmy sobie tutaj do niego do środka i weźmy sobie latający dywan i mamy latający samochód. Ej, nie wierzę w to, ale to zarąbiście wygląda. Wejdźmy sobie gdzieś tutaj poza mapę, a tak, i możemy sobie na całą mapę spojrzeć z góry. Ja teraz wyłączam nasz latający dywanik. Nie, jest samochód! Nie, właśnie chyba zniszczyliśmy samochód i już chyba nigdzie nim nie pojedziemy, dlatego musimy jeszcze raz wziąć nasz latający dywan. Dobra, już go tutaj obróciłem. Wyłączamy to, siadamy jeszcze raz i jesteśmy teraz tutaj u góry. Ja się rozpędzę i wjeżdżam w tą dziurę teraz. Dobra, to jest naprawdę bardzo trudne, bo nie wiem, dlaczego ten samochód się kręci, ale rozpędzamy się i jedziemy do przodu i ziobom, dobra, jest, spadamy teraz na dół. Jeszcze się odbiliśmy tutaj od ściany. Jak nie bardzo nisko, to ja odpalam dywan. Dobra, szybko, już prawie jesteśmy prawie na samym dole. Cyk! What? Nie, spadł nam. Niestety samochodzik nam spadł, cały się rozbił z tego, co widzę, więc niestety nie będzie co tutaj z niego zbierać, ale tu w ogóle części leży tych wszystkich samochodów. Dobra, po was wszystkich, już teraz zabiję was moim... Co się ze mną stało? Ej, ja pod mapę wpadłem, jak to się stało teraz? Chodźcie tu, dupki wszystkie. Czemu wy się w ogóle chcecie ze mną bić? Przecież ja mam taki miecz, że nie macie ze mną w ogóle żadnych szans. Ja jestem ciekawy jeszcze, czy możemy wyjść sobie tutaj na zewnątrz, tak byśmy wzięli sobie nasz dywanik i przelecieli jakoś przez tą ścianę. Dobra, ja to zaraz ogarnę. Z tego, co widzę, to są bardzo duże korki tutaj. Możemy sobie ten samochód Dobrze z niego wyskoczyłem, okej. Chciałem go sobie tylko popchnąć i spadł na dół. Dobra, dawaj ten miecz. Masz na dół, weź. Nie, co się stało teraz? Ja nie chciałem tu spadać, czemu mnie znowu zepchnęliście do tej dziury? Właśnie udało mi się wylecieć poza mapę. Wyłączamy sobie nasz dywanik i jestem ciekawy, co się stanie, jeżeli zlecimy na sam dół, bo być może będzie coś tam na przykład zbudowane, albo będą jakieś fajne easter eggi, dlatego szybciutko sobie to sprawdzimy, tylko najpierw musimy zlecieć na sam dół. No dobra, już powoli możemy przygotować się do lądowania i uwaga, co tutaj ciekawego będzie? Z tego, co widzę, to chyba nic. Odpalamy sobie szybciutko nasz latający kolorowy dywanik i nie ma tutaj w ogóle absolutnie nic. Jest tylko troszeczkę ziemi, tutaj możemy sobie wlecieć pod spód i to sobie nic tu nie ma, w ogóle mi się nie opłacało tutaj lecieć. Wpadłem na naprawdę genialny pomysł, tylko najpierw musimy poczekać, aż zrespi się nam tutaj autobus, bo wtedy będę mógł go wziąć i będziemy latać tym ogromnym autobusem. No Dlaczego mnie ktoś zabija cały czas? No co wy zrobiliście z moim autobusem? Dobra, musimy im go teraz jakoś zabrać, żeby wsiąść i nim kierować. Dobra, wynocha mi stąd, bo ciebie zabiję. Dobra, już mi się udało chyba na szczęście ją zabić. Mogę tutaj wsiąść? Ja w ogóle chyba mogę wejść na jakiekolwiek miejsce. Stój! Nie! No chciałem lecieć tym autobusem, oni mi go wrzucili gdzieś na dół. Jeszcze raz, wylatujemy stąd. Ja bym chciał stąd wylecieć. Ja się zbagowałem normalnie w podłodze aż. Dobra, nie wiem, co się stało, nubku, proszę zejść mi z drogi. Tu sobie oczywiście spadł kolejny samochód, który się właśnie zniszczy. Tylko musimy... Dobra, jest autobus, szybciutko. Jest, zostaw mi ten autobus, jeżeli ty mi go zabierzesz. Nie, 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 nie. Nie, no zostaw mi, co się stało? A, nie, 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 dobra, wracamy. Wracamy z powrotem do góry. Musimy ten autobus wziąć. Dobra, odejdź mi stąd, wynocha. Ty też mi stąd odejdź, nikogo tutaj teraz nie chcę. Patrz, już na mnie miecz wyciągnęła. Już wyciągnęła miecz, bo chciała mnie normalnie zniszczyć. Pa, idzie nubek, zobacz, zobacz to. Dobra, pijemy potkę, pijemy potkę, żeby mnie nie zniszczył przypadkiem. Odejdź ode mnie, nubku! Czemu te bejkonki są takie agresywne? Jak wypił potkę szybko, co się stało? Dobra, bierzemy szybko, respimy sobie ten nasz autobusik. Dawaj, dawaj ten autobus. Jest, mamy szybko autobus. No wyjdź mi z tego autobusu, czemu oni mi kradną cały czas autobusy? Zostawcie mnie. Naprawdę zdobycie autobusu w tej grze jest trudniejsze niż myślałem, ale dajcie mi wreszcie spokój. Zrespili tu jeszcze jakieś nubki. Dobra, stawiam to teraz. Teraz musi się nam zrespić. Mamy to. Mamy to, szybko siadamy jako kierowca. Odpalamy. Mogę to odpalić? Mogę chyba. Ej, jestem teraz na dywaniku. Czemu nie lecimy? Halo, ja chcę polecić autobusem, tylko że niestety to jest bardzo trudne. Ej, co się teraz dzieje? Ej, lecimy chyba. Patrzcie. Dobra, chyba będziemy lecieć naszym autobusikiem. Co się teraz stało? Ej, co jak wyłączę to? Nie wyłączyłem to, co się stało teraz? Wszyscy spadają. Dobra, odpal to, odpal to, odpal. A, dobra. No uratowałem tylko siebie. Niestety wszystkich nie uratuję, bo to jest niemożliwe i spadli teraz znowu w tą ogromną dziurę, ale autobusem się nie da latać. Naprawdę próbowałem i jest to w ogóle niemożliwe, ale zdobyłem sobie jeszcze taką fajną, nową, czerwoną broń. Ej, powiedzcie, czy wyglądam, jakbym miał milion robuxów? No, może i wyglądam, ale niestety tyle nie mam, bo założyłem sobie białego Dominusa, który wygląda naprawdę pięknie i właśnie ktoś próbuje mnie zabić, ale my sobie stąd szybciutko odejdziemy i weźmiemy sobie jeszcze jakiś samochodzik, tak żeby zablokować ten autobus, żeby już nikt nigdy nie mógł nim jeździć, bo naprawdę ludzie w tej grze po prostu nie potrafią tym autobusem jeździć. Cały czas się gdzieś blokują, wszystko niszczą, dlatego wsiadamy do naszego pięknego samochodu, odpalamy nasz dywanik i blokujemy ich tak, żeby nikt nam teraz tutaj w ogóle... A co się stanie, jeżeli oni by na przykład spadli na mnie? Ej, to było w sumie dosyć ciekawe. Albo czy możemy zrespić na przykład dwa autobusy? Ej, ja to muszę teraz sprawdzić. Dobra, sprawdzamy, czy da się zrespić dwa autobusy. Ten jeszcze tutaj stoi na razie. Oni próbują go zepchnąć do tej dziury, ale coś mi się za bardzo to... Nie, ej, zniszczyłem mi cały autobus, co się stało? Dobra, szybko wsiadamy do furki. Dawaj furkę, dawaj furkę, dobra, piąteczkę odpalamy. Mamy dywanik. Nie, szybko, daj mi ten samochód. Czemu w tym samochodzie siedzi ten nubek ogromny? Co tu się stało teraz? Jak ja tu muszę wsiąść teraz? Nie, nie, dobra, zepchniemy samochód. Aha, już mi ktoś ten samochodzik zabrał. Ej, ale w ogóle jak jesteśmy na tym dywanie, to możemy chyba wszystko spychać, tak mi się wydaje? Możemy tak zrobić? Zepchniemy go? What? Ej, możemy go popychać chyba. Albo nie możemy. Wow, i prawie spadłem na dół. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja już mam tej gry totalnie dość. Tutaj się w ogóle bije jakiś szary nubek ze zwykłym nubkiem. Ktoś mnie super w tym momencie przyjechał samochodem. Bardzo za to dziękuję. Zostawcie mnie, czemu wy mnie cały czas bijecie? Nie, ja mam dość. Skaczę na dół. W tym odcinku to na tyle. Możemy jeszcze tylko zobaczyć, jak autobus spadnie na dół. Ja sobie skoczę razem z nimi. Zostawcie łapkę w górę z subskrypcją, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka wszystkim.